O siema wąskich. Gdzie masz auto? Daj spokój Walnęła mi uszczelka pod głowacicą Nie pojedziemy Moim To może twoim Mi węgosz od utrudnicy. No to lipa ty Mamy tu tax... taksówkarza O taksówka stoi To może taksówką pojedziemy Weźcie go zapytaj ile tam będzie kosztowało Panie kochany Tak? Ile z... Ile to na będzie kosztowało? Etylina czy gaz? gaz? Gaz! Za stówkę mogę pojechać Dobra, wsiadamy oh. To zrobisz jedną oh. Musisz mocniej, mocniej tam chłopaki bierze coś na tym gorzeniu, tam gdzie jedziemy, czy nie? Ma nie, pewnie. Ryby tam jest mnóstwo, tylko łowić trzeba umieć. No. Ja kiedyś wędkowałem, ale teraz miałem przerwę z 3 lata. Wiecie, na wakacjach byłem, nie? Domyślam no, się. Też byłem kiedyś na wakacjach. <laughs> Dzisiaj mój pierwszy kurs akurat był właśnie do jakiegoś yy, do, do sklepu wędkarskiego na Fordońskiej. Tam yy, też... kogo Pan wiózł Jakiegoś pana opłacić chyba jechał jakąś kartę wędkarską Nie wiem, za moich czasów ja nic nie opłacałem A teraz wiem, że trzeba, nie? No trzeba, trzeba teraz I to nie mało Tam z tego co słyszałem to jakieś gubki robią Przynajmniej ten klient tak mówił